E, Gonzalo Higuain, zagranie od razu do Teveza. Tevez dobrze ustawiony. Jest bramka, jest bramka.
I need to know now, know now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? Can you love me again?
Siemaneczko, z tej strony Mathel i mamy ostatni mecz sezonu. E, sezonu w lidze trzeciej, ponieważ następny sezon rozpoczniemy z ligi numer dwa. Po ostatniej porażce jestem dość zmotywowany, żeby spróbować przynajmniej awansować do ligi wyżej. Do ligi numer... Znaczy awansować to jest oczywiście pewne, tylko jest jedna sprawa. E, awansować z takim hookiem, czyli z pucharem. I co mi do tego pomoże? No myślę, że pomoże mi do tego Balotelli, który zmieni Cerciego. No Cerci ostatnio nie jest w formie. E, użyjemy sobie kilku kart jednorazowych, mianowicie mm, tutaj weźmiemy sobie, użyj, kondycja, kondycja plus sześćdziesiąt, ale miałem gdzieś na sto procent kondycję zespołową, chyba że gdzieś ją użyłem, nie, ale to jest, a to jest, co, co? Czekajcie, zastosuj trening drużynowy, kondycja. Ja, jedenaście kondycji zespołowej, więc jest git. Dobra, już wiem, jak się to przynajmniej robi. Dobra. Pogba, Aquilani, tak wszyscy, wszyscy w miarę ogarnięci. E, co weźmiemy sobie do tego? Kto tu ma słaby dribbling w ogóle? Strzał, dribbling ma bardzo słaby. Hmm, dribbling ma słaby dość. E, nasz. Cerci? Cavani? Candreva, Cavani, co ja mówię. E, bu, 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 tak sobie myślę, żeby użyć tego na Higuainie, bo to mu troszeczkę doda. Albo i nie. Dobra, damy na Balotelliego, w sumie on jest takim zawodnikiem, którego wkładam wielkie nadzieje, jeszcze nam pomoże w tym meczu. E, I trening, oczywiście trening, dribbling piętnaście. Taka kartę mam, więc mu dam. E, I z tego co widzę. Hmm. Dobra, Vidal na do podstawowego, podstawowej jedenastki. Aquilani może w sumie zagrać na rezerwie, to żaden problem. On się nie pogniewa. A i przejdźmy do gry, no bo cóż tutaj więcej można zmienić. Hamsik jedynie na rezerwie. Pirlo oczywiście również na, jako rezerwowy zawodnik. W rezerwach w ogóle Benatia lightowo.
Dobra, idziemy do tej gry, no cóż, niech nam szuka tego przeciwnika, aż może wyszuka i wygramy, no. Eee, miejmy, wielkie, miejmy dobre nadzieje. Dobre nadzieje, nie wiem, czy tak się mówi. No miejmy nadzieję po prostu, że wygramy. Przeciwnika ciężko nam znaleźć, aczkolwiek a, trzeba troszeczkę poczekać. Ja po raz kolejny przy nagrywaniu o, smakuje mleczko, no cóż. O. Ostatnio wam się nudziły te stroje Milanu, więc trzeba zmienić na żółte. Nie wiem, czy będą szczęśliwe. Mm. Niemiecka drużyna, to czego nie lubię. I jeszcze do tego z Reusem, Tocem. No niby na pierwszy rzut oka drużyna dość tania, no ale, ale ten Reus po prostu może mm, coś nam tutaj czymś nam może przeszkodzić. E, Błaszczykowski również, Polak, który się mści na nas, że go nie mamy w drużynie, że go sprzedaliśmy, e, tak zwanego Żyda, kiedy nam potrzebny był hajs e, na nasz super skład e, Seria A. Candreva. Daleko do przodu od razu do Balotelliego. Balotelli opanował, ale stracił. E, no piłki nie stracił, lecz akcja troszeczkę została wstrzymana. E, Gonzalo Higuain, zagranie od razu do Teveza. Tevez dobrze ustawiony. Jest bramka, jest bramka. Czwarta minuta. Tevez strzela bramkę, która daje, otwiera wynik, daje prowadzenie drużynie Phantom Team. Zobaczmy jeszcze na powtórkę. E, bardzo ładne podanie, bardzo ładny strzał i jeden do zera. Przeciwnik teraz się będzie chciał zemścić <laughs> od razu szybkim, szybkim atakiem, co mu e, uniemożliwił e, nasz e, bla, napastnik Balotelli. Balotelli, Balotelli. A i Buffon wybija daleko do przodu, opanował Tevez, no Tevez jak najbardziej zawodnik na jako ofensywny pomocnik, taki trzeci jakby napastnik w naszym zespole. Buffon spokojnie tym razem do Caceresa, który wybija daleko do przodu, tam jest yy, Higuain, no. Sami widzieliście, co robi Higuain. Buffon i jak najbardziej dobrze się zachował, wychodząc z bramki. Zagranie piłki do naszego Teveza, Tevez nie stracił jej. Balotelli, Pogba dobrze minął e, przeciwnika, zagranie i był chyba faul i kartka, nie, nie, nie tym razem. Stroje Realu Madryt, białe, bardzo fajne stroje. Vidal, który zastąpił Aquilaniego, który jest... E, ach,
Spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
no czy jest? No jest dobry na pewno, ale... Ale potrzebuje kogoś takiego szybkiego, zwinnego i tak dalej, i tak dalej. E, Tevez uderzył z dystansu, ładnie posłał petardę, ale nad bramką, dobrze dzisiaj. E, czuje się chyba w formie, no cóż, sami widzieliście. Kolejny piękny strzał w wykonaniu tego zawodnika. Candreva, Ogbonna, Ogbonna, no! Zawodnik, który wszedł z ławki rezerwowej! Ale Buffon Eee, dobra, myślałem, rzut karny, już się bałem, ale sędzia za spokojnie. E, do tego w ogóle całkiem podszedł. Buffon łapie, spokojnie, ale są niektórzy, mm, którzy tak niby słabo grają, e, przeciwnicy, ale potrafią po prostu z wolnego praktycznie z każdego uderzyć i strzelić bramkę. To jest po prostu coś, coś okropnego. Ja na przykład jestem bardzo słaby w stałych fragmentach gry, a szczególnie właśnie z rzutów wolnych, czy nawet z rzutów karnych. Po prostu nie lubię uderzać rzutów karnych, to jest za duży stres, za duża odpowiedzialność dla naszego zespołu. E, walczymy o tą piłkę, walczymy. Chiellini dobrze tutaj e, zrobił przeciwnika zagranie. E, dobra, mamy piłkę, zagranie do Higuaina. No cóż, no sami widzieliście, nie udało mu się. Okej, mamy piłkę. Chiellini, Balotelli, Balotelli od razu do Higuaina. Higuain dobrze zobaczył wychodzącego Balotelliego. Ten uderza. Jaka bramka! Faka, maka i do ptaka. Ale bramka, już myślałem, że przestrzelił. Byłem pewny na sto procent, że przestrzelił. Po prostu ten strzał tak szedł. E, tak bzz, bzz, bzz. Zobaczmy jeszcze powtóreczkę. Zobaczmy, bo ładny strzał. Tevez pięknie i okienko, okienko na pustą bramkę. Myślę, że przestrzelił typowo. Ale mamy dwudziestą drugą minutę. Mamy dwudziestą drugą minutę i czy po prostu ee, wygramy ten mecz? Czy przeciwnik jakoś później się odrobi, będzie starał się. No na pewno nie możemy tracić piłki, musimy szanować tą piłkę. Musimy szanować, proszę Państwa, bo to jest najważniejsze w tej grze. Szanowanie piłki, dokładność podań i ewentualnie uderzyć, strza-, Boże, uderzyć, uderzyć, strzelić bramkę i, i tyle. Dobra, spalony. Tutaj Aubameyang, chyba to jest Aubameyang, z tego co się domyślam. E, próbował uderzyć jeszcze. Aubameyang, dokładnie tak, dokładnie tak, Aubameyang. Okej, piłka przejęta, Vidal dobrze się zachował, zagrywając do kolegi Higuain. Tutaj pięknie Candreva wychodzi na pozycję Candreva, on, no, on ostatnio potrafi uderzyć z dystansu. O, jeszcze ładnie zdążył rzucić, no ale przeciwnik był lepszy, no ale cóż e, oczekiwać z takiej pozycji, no. Caceres, zobaczcie jak przejął fajnie z łatwością piłkę e, Totsowi Royce'a. E, o, z, z Balotelli, zagranie do Balotelli, właśnie teraz do Balotelli, myślę, że tam Balotelli był. Carlos Tevez, Higuain, albo i nie. <laughs> Co za mocny strzał, bramkarza po prostu e, oczarowało i, i się po prostu mm, wywrócił.
Dobra, mamy piłkę, mamy piłkę, strata piłki to się równa, yy, wiąże z odzyskaniem piłki przez nasz zespół. E, Caceres! Higuain, Higuain, trzecia bramka dla naszego zespołu. W tak ważnym meczu to jest coś przepięknego, coś cudnego. Ostatnia szansa, ostatni e, tutaj gol, trzydziesta trzecia minuta. Czy przeciwnik odważy się wyjść z gry, czy jednak spróbuje walczyć, walczyć? No cóż, ja na pewno bym nie, nie oddał takiego meczu tak łatwo. Nie wyszedłbym z gry. Chyba że jeszcze jedną bramkę stracimy, znaczy przestrzelimy, to już przeciwnik po prostu stanie fioła, wyjdzie z gry, pada, rozwali, czy coś tam dalej. No ładna akcja, ale no, czy ja wiem, czy było takie mądre. Wiemy, że Tevez nie za wysoki, ale a w sumie kilka razy strzelił bramkę głową właśnie Pogba. O, to troszeczkę mnie poniosło, no. Pogba, wiadomo, mocny strzał, ale no z tą dokładnością troszeczkę gorzej. Aquilani, no nie wiem, jakby e, uderzył, ciężko mi to powiedzieć. Higuain na pozycji spalonej. Dzisiaj strzelił swoją którąś tam bramkę, nie wiem, około dziesiątej bramki. E, niby słaby, ale u mnie gra dość dobrze, dość, do, dość starannie bym powiedział. Okej, Marco Reus, to drużynowy, czy coś zrobi, czy nie? Okej, Caceres bardzo dobrze dzisiaj, chyba w formie. Ogbonną w ogóle na odwrót. Ogbonna w ogóle nie w formie. Reus teraz. Ech, lewa noga uderza i powiem szczerze, dobry strzał, ale no nie udało się. No przykro mi bardzo, kolego. Balotelli daleko do... Boże, Balotelli. Czemu się zawsze Balotelli myli z, z Buffonem? Może dlatego, że oba nazwiska są na literę B. Higuain, Higuain, Balotelli. Dziękujemy Państwu bardzo. Czwarta bramka. <laughs> Potężny pogrom Phantoms Team. Zobaczmy powtórkę, ja sobie przepiję, bo już po prostu gardło ścieram, nagrywając drugi odcinek z rzędu. I tak ja myślałem, przeciwnik teraz będzie w stanie, <laughs> będzie zmuszony wyjść z gry. Cóż, potężny pogrom, pogrom naszego zespołu cztery do zera do minuty czterdziestej pierwszej. Odcinek trwa dziesięć minut, dość krótko, więc jeszcze tutaj wam pokażę, jak nasz zespół zdobywa mistrzostwo, jedenaście tysięcy końców na nasze konto. Może z tej okazji otworzymy jakiegoś totsa, może i nie. Zobaczmy, czy w ogóle totsy są jeszcze dostępne, czy dopiero dzisiaj o dziewiętnastej. Jeśli o dziewiętnastej, to po prostu postaram się coś z tym zrobić. No cóż, mamy troszeczkę końców, mamy troszeczkę końców. Co zrobimy? Wejdziemy sobie w, w, w sklep.
Złote paczki. Jeśli będą paczki, otworzymy za piętnaście koła. Ok, mamy paczkę za piętnaście tysięcy. Z tej okazji, że zdobyliśmy mistrzostwo jedenaście tysięcy końców, chyba mogę sobie pozwolić na otworzenie jednej paczki. No cóż, trzy godziny do końca. E, otwieramy, ja po prostu zamykam oczy, musicie mi uwierzyć na słowo. Otwieramy jedną paczkę za piętnaście tysięcy. Jeśli trafimy coś bogatego, to po prostu będę siódmym albo i w tam większym niebie. E, dobra, teraz się losuje. Chyba się losuje, bo nie wiem, bo mam zamknięte oczy. A nie chcę patrzeć, a nie słyszę i... Zobaczmy, co mamy. Mamy sobie Penarfę, mamy Binesa, mamy Pele, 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 Petersena. E, I jeśli chodzi o coś, to tutaj nic nie trafiamy, no. Przykro mi bardzo, no. piętnaście tysięcy poszło do Żyda, tak zwanego. Zdobyliśmy trenera rosyjskiego Givena, który był bramkarzem Manchesteru City. E, kiedyś tam dawno, dawno. E, ten może być troszeczkę warty, Nylon. Jest to... Okej, no tutaj to by było na, na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam do subskrypcji tego kanału, komentowania, lajkowania, e, subskrybowania, mówiłem, zawsze zapominam, e, oraz do odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku. Link znajdziecie na dole w opisie. Na razie, cześć i czołem.